Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Czas na najnowsze wiadomości ze świata literatury, czyli Book News. Niestety, ostatnie kilka Book Newsów nam przepadło ze względu na mój bardzo zawalony grafik, ale mam nadzieję, że tak dużo już nam do końca roku nie przepadnie. Jednak już planuję, że od przyszłego roku Book News będzie pojawiało się co dwa tygodnie, więc mam nadzieję, że taka forma też Wam przypadnie do gustu, a mnie to pozwoli na przygotowanie się troszkę lepiej do tych odcinków. W tym tygodniu nie mam Wam dużo do zakomunikowania, mimo że starałam się zebrać newsy z ostatnich prawie trzech tygodni. Jakoś ostatnio zbyt dużo w literaturze tak ważnego się nie wydarzyło, ale te newsy, które Wam przedstawię, są wystarczająco godne uwagi. Został opublikowany najnowszy raport G U S, czyli Głównego Urzędu Statystycznego, dotyczący rynku książki. Z tego raportu dowiemy się między innymi, że Statystyczny Polak wydał w zeszłym roku na książki lub inne wydawnictwa dwadzieścia siedem złotych i osiemdziesiąt cztery grosze. Link do szerszej analizy tego raportu podam oczywiście na dole w opisie. W klasztorze świętego Antoniego w libańskim mieście Gazir otworzono wystawę poświęconą Juliuszowi Słowackiemu. Ekspozycja została przygotowana przez Muzeum Literatury przy wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Wystartowała ósma edycja akcji czytaj kropka p l. Przez cały listopad możecie pobrać aż osiemnaście książek w formie e-booków i audiobooków. Wystarczy pobrać aplikację Wobbling i zeskanować kod Q R, który widoczny jest teraz na ekranie. Możecie pobrać między innymi książkę Kirke Madeleine Miller, którą osobiście bardzo polecam. Paulina Siegień została laureatką Nagrody Conrada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nagroda Conrada to wspólne przedsięwzięcie miasta Krakowa, Krakowskiego Biura Festiwalowego i Fundacji Tygodnika Powszechnego. Od dwa tysiące piętnastego roku nagroda ta jest przyznawana za najlepszy debiut. Paulina Siegień otrzymała nagrodę za swój debiut Miasto Bajek poświęcony Kaliningradowi. I jak co tydzień czas na premiery książkowe tego tygodnia. Jeżeli chcecie pominąć ten fragment, wystarczy kliknąć do tego czasu. A wszystkich tych, którzy jednak oglądają premiery, zapraszam.
I czas na kącik filmowy. Zakończono pracę nad ekranizacją książki Ballada Ptaków i Węży, czyli prequela Igrzysk Śmierci. W sieci pojawiło się więcej zdjęć z planu. Film ma mieć swoją premierę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Książka Roshani Chokshi, A Crown of Wishes, zostanie zekranizowana przez Disney Plus. Jak napisała sama autorka na Twitterze, prace nad ekranizacją trwają już od dłuższego czasu. Książka jeszcze nie została wydana w Polsce, ale chyba zostanie wydana przez Galerię Książki i to chyba niedługo. A jeżeli jesteśmy przy wydawnictwie Galeria Książki, to teraz o innej ekranizacji ich powieści. Lin-Manuel Miranda został ogłoszony Hermesem, czyli bogiem kupców, złodziei, wędrowców oraz posłańcem bogów w najnowszej adaptacji serii książek Ricka Riordana Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy. Premiera serialu w przyszłym roku. Nadal czekamy na ogłoszenie, kto zagra trójkę bogów Zeusa, Posejdona i Hadesa oraz Atenę, ale jak sam portal, który zajmuje się Percym Jacksonem na Twitterze ogłosił, jeszcze nie do końca wiemy, kiedy tę informację otrzymamy. I to są już wszystkie newsy, które mam dla Was w tym odcinku Book News. Jak widzicie, wcale nie jest ich aż tak dużo. Być może ten taki przełom października, listopada i grudnia nie sprzyja wielu newsom, ale podejrzewam, że im bliżej świąt Bożego Narodzenia, tym więcej takich wiadomości się pojawi, zwłaszcza że to jest taki okres, w którym bardzo dużo książek jest publikowanych. Jeżeli chodzi o ten kanał, to kolejnych filmików możecie spodziewać się już niedługo. Pamiętajcie o polajkowaniu tego filmiku, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, o zostawianiu komentarzy i o subskrybowaniu tego kanału. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!